Rozważania adwentowe.
Pierwsza niedziela adwentowa, samo słowo adwent oznacza tyle, co przyjście. Owszem, wiemy, że Pan Jezus przychodzi w każdej modlitwie i przychodzi w każdej liturgii, zwłaszcza w każdej mszy świętej, ale w pewnym czasie wypada nam przypomnieć sobie o tym mocniej. Do tego właśnie służy czas adwentowy. Niech pomoże nam święty Paweł. Jest on szczególnym głosem brzmiącym przez całą adwentową liturgię. Święty Paweł w tę niedzielę pierwszą Adwentu wyrazi takie życzenie. Niech Pan pomnoży was liczebnie i niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie. Tak, kryje się tutaj po pierwsze pragnienie ewangelizacji. Niech Pan pomnoży waszą liczbę. Kościół, który nie jest nigdy zadowolony z bieżącego stanu rzeczy, tylko zawsze pragnie, by głos Chrystusa brzmiał szerzej, by rzeczywiście docierał aż do krańca ziemi. I Kościół pragnie wzmacniać się przede wszystkim przez więź wzajemnej miłości i tego całkiem zwykłego pragnienia przebywania razem i tego nadprzyrodzonego gromadzenia się przy Chrystusie i pomocy charytatywnej braciom i siostrom w wierze, ale także i wszystkim innym ludziom, którzy nas otaczają. Tak, od pierwszej niedzieli Adwentu niech ożywia nas i porusza to samo pragnienie, które kiedyś było w apostole. Oby Chrystus pomnożył waszą liczbę i oby zwiększył wzajemną miłość ku sobie.